Panie majster, proszę waści, przyzwoicie, grzecznie, ładnie, nie murować tu z napaści, bo mu na grzbiet co upadnie. Wy zaś, drudzy dobrzy ludzie, którzy młotki, piony, kielnie w niepotrzebnym dzisiaj trudzie używacie arcydzielnie. Idźcie wszyscy precz do czarta. Będzie, widzę, rzecz uparta, ta hołota jakby głucha, mego słowa ani słucha. No, Śmigalski, nie trać czasu, ściągnij za kark, weź narzędzie. Ładnie, szybko, bez hałasu, niech wszystkiemu koniec będzie. Nic się nie bój, ja za tobą.
Precz, precz!
Stójcie, co to znaczy?
Cześnik pan mój kazać raczy, aby muru nie kończono.
Tak jest, każę, bo mam prawo. Dalej naprzód, dalej żwawo.
Jakie prawo?
Jak kupiono mur graniczny, tak zostanie.
Ależ luby, miły panie, to szaleństwo z waszej strony i mur będzie naprawiony.
Przody trupem, woza ścielę.
Cię śmiało, przyjaciele, gardźcie ze mną próżnym krzykiem.
Chcesz więc bójki?
Mój cześniku, mój sąsiedzie, luby, miły, przestań też być rozbójnikiem.
Co jak żwawo, bij co siły.
Panie majstrze, ja w obronie. Nic się nie bój, niechaj bije, kiedy go tam swędzą dłonie. Dobrze, dobrze, po czuprynie. O tak lepiej, to się wlezie. Nic się nie bój, tego trzeba. Niechaj bije, świat nie zginie, jak cześnika da, to skryje, gdzie nie widać ziemi, nieba.
Hej, sierwacy, daj gwintówkę, niechaj strącę tę makówkę. Aha, frugas, frustas. No, Śmigalski, dosyć będzie, daj pół złotka albo złoto. Wazerunku dla hołoty. Zabierz im, stop. Zabierz im narzędzia, dosyć, dosyć na dziś będzie.
Ha, hultaje, precz mi z drogi, bo na miazgę was rozgniotę, nie zostanie jednej nogi. A mam diablą dziś ochotę. Wielu was tam? Chodź tu który, nie wylezie żaden z dziury? O wy łotry, o wy tchórze, jutro cały zamek zburzę.